Dzień dobry, kochani!
Witamy Was bardzo serdecznie na pokładzie naszego statku kosmicznego, który nazywa się Interkosmos. To jest kapitan Magdex.
A to jest kapitan Karinex i dzisiaj zapraszamy Was na niezwykłą przygodę, jaką będzie uratowanie kogoś.
Mhm. Dostaliśmy specjalne zadanie. Będzie to misja ratunkowa. Musimy polecieć na Księżyc po to, żeby pomóc powrócić zaginionemu astronaucie.
Tak, dostaliśmy sygnał od niego, sygnały S O S, potrzebuje naszej pomocy, więc postanowiłyśmy, że ruszamy i go uratujemy.
A z taką załogą to będzie czysta przyjemność. Czy jesteście gotowi? Uwaga, ruszamy!
Rozpoczynamy odliczanie.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero, go.
Five, four, three, two, one, zero. Co się dzieje? Coś się dzieje dziwnego. Tracę panowanie nad swoim ciałem.
Hej! Czemu moja ręka?
Oj, chyba się odrywam od ziemi.
O, czemu moja ręka leci sama w...
Oj.
O, o,
Chyba jesteśmy już w stanie nieważkości. Tutaj nie działa grawitacja, więc nic nas nie przyciąga do ziemi.
o, a.
Ojejku. Musimy spróbować jakoś nad tym zapanować. Wstańcie i spróbujcie zrobić to razem z nami. Uwaga,
Przeciągamy się.
mocno.
O. Prawa i lewa ręka i z góry na dół, żebyśmy trochę czuły kontrolę nad naszym ciałem.
Mhm, teraz noga. Jedna noga i druga. O, świetnie. Spróbujcie teraz stanąć na jednej nodze. Mhm. I łapiemy prawą ręką za kolano. O, i zmiana ręki. Uwaga, u, nie takie proste.
O.
Świetnie, stajemy teraz szybciutko na drugiej nodze. O, uginamy nogę i jedną ręką próbujemy złapać głowę.
O.
O, i zmiana ręki. Uff. Fantastycznie. Troszkę już chyba czujemy się pewniej.
Jest już trochę lepiej. Czuję, czuję, czuję grunt pod nogami i czuję, że mogę nad tym zapanować.
Mhm.
No jest już znacznie lepiej.
Dostałam informację, że dostaliśmy film, na którym widać moment naszego startu. Czy chcecie to zobaczyć? Spójrzmy teraz na nasze ekrany.
Słuchajcie, rozpoczynamy nasze odliczanie.
Mhm. Kiedy dojdziemy do zera, wtedy rakieta wzniesie nasz statek kosmiczny w przestworza.
I ruszamy!
Ale siła!
Mhm. Zobaczcie, ile ludzi przyszło zobaczyć nasz start. To naprawdę wielkie wydarzenie na skalę międzynarodową.
Mhm, a my tymczasem wznosimy się coraz wyżej, coraz szybciej i widzimy Ziemię z oddali.
Mhm. Nasza rakieta wznosi nas z taką prędkością, że pokonuje osiem kilometrów w ciągu sekundy. Wyobraźcie sobie tą prędkość.
A my widzimy Ziemię z oddali.
Nasz dom jest już coraz dalej. Zobaczymy teraz wszystkie planety Układu Słonecznego. Pierwszą z nich
Jest Merkury. Merkury jest to ogromna kula żelaza pokryta cieniutką warstwą skały.
Drugą planetą jest Wenus. Wenus jest najjaśniejszą z wszystkich planet. Czasami możemy ją zaobserwować gołym okiem.
Zaraz po Wenus w kolejności znajduje się Ziemia. Jest to jedyna planeta, na której istnieje życie. Tym życiem są ludzie, zwierzęta, rośliny. I zobaczcie, widać wody powierzchniowe, a także ląd.
Czwartą planetą Układu Słonecznego jest Mars. Na Marsie znajduje się największy wulkan w całym Układzie Słonecznym.
A propos wielkości, Jowisz to największa planeta w całym Układzie Słonecznym. Mogłaby zmieścić wszystkie planety w sobie.
Kolejną planetą jest Saturn. Otaczają ją pierścienie, a sama, mimo tego, że jest taka ogromna, jest naprawdę bardzo lekka.
Kolejną planetą jest Uran. Ale nie dajcie się zwieść. Chociaż jest niebieski, to wcale nie jest to woda. Są to gazy, które znajdują się na jego powierzchni.
Ostatnią z ośmiu planet jest Neptun. Jest to gazowy olbrzym, który swoją nazwę zaczerpnął z mitologii rzymskiej od boga mórz, który właśnie nazywa się Neptun.
Czyli mamy osiem planet w Układzie Słonecznym. O! A co to takiego? Karinex, widzisz?
Aha, popatrzcie przez okno naszego statku kosmicznego. Tam chyba już powoli widać naszego astronautę. Chyba go odnaleźliśmy.
Oj tak, ale jest jeszcze wciąż troszkę daleko, ale widzimy nawet jego statek kosmiczny.
Mm, nie traćmy czasu. Chodźmy dalej.
Wylądowałyśmy na Księżycu. Z oddali widać było naszego astronautę.
Musimy wyruszyć mu na pomoc. Słyszycie ten sygnał? Ten sygnał w alfabecie Morsa oznacza S O S, czyli wołanie o pomoc. Spróbujemy go powtórzyć.
Są to trzy krótkie sygnały, trzy długie, a potem znów trzy krótkie.
Uwaga, spróbujmy go wyklaskać. Świetnie, spróbujmy jeszcze raz.
Mhm. Myślę, że teraz nie możemy już tracić czasu. Chodźmy go szukać.
O, a co to takiego?
Popatrzcie, to są jakieś kosmiczne grzyby.
Hmm. O!
W dodatku wydają jakieś dźwięki.
Wydają dźwięki. Hmm.
Spróbujmy zobaczyć, ile ich jest. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem.
Ułożyłam je kolorystycznie.
O!
Ciekawe, czy to ma jakieś znaczenie.
Popatrzcie, jest ich osiem. Czy było już dzisiaj czegoś w liczbie osiem? Chyba mieliśmy już osiem planet. W takim razie wykorzystajmy te grzyby, które wydają dźwięki, do powtórzenia sobie kolejności naszych planet.
Mhm.
Pierwsza z nich to...
Merkury.
Druga, najjaśniejsza.
Wenus.
Trzecia, nasza planeta.
Ziemia.
Czwarta to...
Mars.
Piąty olbrzym, największa z wszystkich planet.
To Jowisz.
Szósta z pierścieniami.
Saturn.
Siódma.
Uran.
I ostatni niebieski olbrzym.
To oczywiście Neptun. Więc mamy osiem planet i osiem dźwięków, które... Zauważyłaś, że one ułożyły się w jakąś melodię. To chyba nie jest przypadek, że są kolorystycznie ułożone właśnie w taki sposób.
Posłuchajcie, nasze grzyby budują tutaj skalę ośmiodźwiękową, która nazywa się gamą. Jest to gama C-dur.
Mhm.
Spróbujemy ją teraz dla Was zaśpiewać.
Najpierw zagrajmy całość, żeby słychać było melodię.
Mhm. Spróbujcie teraz zaśpiewać razem z nami. C, D, E, F, G, H, H, C. I z góry na dół. C, H, A, G, F, E, D, C. Poznaliśmy już skalę, która składa się z ośmiu dźwięków, a teraz chcemy, żebyście poznali skalę, która składa się z pięciu dźwięków i nazywa się...
Pentatonika. A to za sprawą tego, że penta oznacza pięć. A więc mamy pentatonikę. Spróbujmy wyjąć z tej gamy pięć dźwięków. Oczywiście to nie będą przypadkowe dźwięki, tylko dźwięki w odpowiednich odległościach, które utworzą nam właśnie pięciodźwiękową skalę.
Mhm. Posłuchajcie, czy ona brzmi troszkę inaczej.
Brzmi zdecydowanie inaczej, ale bardzo mi się to brzmienie podoba.
Mhm.
Myślę, że mogłybyśmy coś zaimprowizować.
Spróbujmy coś zagrać. To będzie specjalnie dla Was.
Improwizujemy.
Hmm.
Mamy nadzieję, że podobał Wam się nasz księżycowy koncert.
Ale słuchajcie, to nie jest tak, że tylko na Księżycu, gdy ma się specjalne, kolorowe, dźwięczące grzybki, można zagrać pentatonikę. Pentatonikę możecie zagrać gdziekolwiek, gdzie znajdziecie na przykład pianino, bo wszystkie czarne klawisze mm, właśnie tak brzmią. Jak zagracie wszystkie czarne klawisze po kolei, to usłyszycie pentatonikę, więc możecie dowolnie grać, wymyślać swoje melodie jedną ręką, dwoma, możecie zaprosić kogoś znajomego, tak jak my właśnie grałyśmy razem. I bardzo serdecznie Was do tego zachęcamy.
Ale już dosyć siedzenia, czas ruszać dalej. Kochani, wsłuchajcie się teraz w muzykę, która nam towarzyszy. Mhm. Możemy usłyszeć tutaj cztery równe wartości. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Wykorzystamy teraz nasze ciało, żeby wykorzystać je jako body percussion. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
I uwaga, będzie mała zmiana.
Mm, świetnie. Uwaga, wchodzimy na kolejny poziom. Będzie troszkę szybciej. Uwaga, przygotujcie się. I raz, dwa, trzy. Góra, góra, środek, środek, nogi, nogi, klask. Uwaga, i ostatnie zadanie.
Cała nuta.
Wypełniamy teraz całe cztery wartości długim ruchem.
Bardzo długi ruch. Trwa on cały takt, czyli cztery miary. A teraz jeszcze zróbmy pół nuty. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Mhm.
Fantastycznie poradziliście sobie z tym zadaniem. Myślę, że jesteśmy gotowi, żeby przejść dalej. Popatrzcie. Widać tutaj wielką jaskinię. Jest tutaj taki żwir, który bardzo głośno hałasuje nam pod nogami, ale widzę tutaj jakieś ślady. Chodźmy zobaczyć, czy jest tam nasz astronauta. Halo!
Uhu, astronauto!
Halo, halo! Halo! Jest!
Cześć dzieciaki, ale fajnie, że ktoś w końcu przyleciał na Księżyc z misją ratunkową. Naprawdę długo siedzę tutaj sam i w zasadzie to prawie nie mam co robić. Mówię prawie dlatego, bo zostałem oczywiście wysłany z misją badawczą, która się nie powiodła i musiałem awaryjnie na tym Księżycu lądować. Miałem mnóstwo rzeczy, którymi mogłem badać Księżyc, więc troszeczkę danych na Ziemię przesłałem. Eee, no ale ile można badać Księżyc? Na szczęście do... E, do mojego statku wrzucono mi też, czego wtedy nie rozumiałem, taki instrument, z którego w zasadzie bardzo się ucieszyłem, jak już się tutaj rozbiłem, bo mm, ten instrument to jest kontrabas. To jest instrument bardzo podobny do skrzypiec i gitary, ale dzięki temu, że go tutaj miałem, jakoś przeżyłem i nie zwariowałem chyba. <laughs> Instrument ten jest w całości zbudowany z drewna. Jego największą część stanowi pudło rezonansowe, które jest puste w środku. Warstwa drewna to jest około pięć milimetrów, dzięki czemu instrument nie jest tak ciężki, na jaki może wyglądać. W pudle rezonansowym znajdują się takie otwory. To są otwory rezonansowe. Tędy wydostają się najniższe dźwięki z instrumentu i powodują, że ogólnie kontrabas brzmi w taki, a nie inny sposób. E, najważniejszą chyba częścią kontrabasu są struny. Grube stalowe struny, które nadają mu charakterystyczny ton. Struny z jednej strony zaczepione są tutaj na strunociągu, a z drugiej strony przytrzymywane są przez klucze, którymi można kręcić, żeby regulować wysokość dźwięku. Pokażę może, jak to wygląda.
Dokładnie, dokładnie tak można zrobić. I kontrabas przed każdym graniem trzeba stroić, żeby wiedzieć, jakie dźwięki można zagrać, ponieważ na starcie mamy na kontrabasie cztery struny, więc dysponujemy tylko czterema dźwiękami. Ale, żeby było ciekawiej, możemy, możemy swoją jedną ręką dociskać struny do podstrunicy, która się znajduje tutaj. To jest ten ciemny kawałek drewna. Możemy dociskać struny do podstrunicy, żeby zmienić wysokość dźwięku. Posłuchajcie. W ten sposób zaczynamy dysponować naprawdę ogromną paletą e, różnych dźwięków. E, układając te dźwięki w różnej kolejności, możemy uzyskiwać różne skale, a skale są potrzebne nam do tego, żeby na przykład improwizować. Dzięki temu nie musimy ograniczać się do tego, co mamy zapisane w nutach. I jedną z takich skal jest na przykład pentatonika, z którą bardzo zaprzyjaźniłem się podczas swojego pobytu na Księżycu. Zaprezentuję teraz, jak ona brzmi na kontrabasie. Dzięki temu mogę stworzyć taką melodię, jaka tylko przyjdzie mi na myśl, używając tych dźwięków. Posłuchajcie. Oto smyczek. Smyczkiem także można grać na kontrabasie. Niektórzy preferują właśnie taki sposób grania. Smyczek zbudowany jest głównie z drewna, ale specjalnego drewna, które nie wygina się pod wpływem naprężania. Smyczek naprężony jest takim włosiem, które może być albo syntetyczne, albo naturalne. Naturalne włosie pozyskuje się z końskiego ogona. Smyczek przyłożony do kontrabasu brzmi w następujący sposób. Smyczkiem można uzyskać także różne ciekawe efekty, na przykład flażolety. Bardzo ładnie brzmią pod wpływem smyczka.
Bardzo dawno z nikim nie grałem, a granie z innymi ludźmi to jest coś, co bardzo lubię robić. Może mm, spróbujmy skombinować jakieś instrumenty, żebyśmy mogli razem coś zagrać.
A możemy skombinować je w taki sposób, że stworzymy je sami. I zobaczcie, wystarczy do tego jakieś pudełeczko, nie wiem, może nawet pudełeczko po chusteczkach, a może macie jakieś inne swoje pomysły. Cztery gumki recepturki, które posłużą nam jako struny. No i zobaczcie, jest to bardzo proste. Każdą gumkę po kolei naciągamy tutaj w miejscu, gdzie mamy jakiś otwór. O, w taki sposób, żeby one się też napięły, żebyśmy mogli później na nich grać. Trzecia i czwarta. I nie bez przyczyny mamy też ołówek, który będzie naszym podstawkiem. I może astronauto, może opowiedz nam coś o tym podstawku.
A,
Czemu właściwie umieściłam tutaj ten ołówek?
a już dobrze, już opowiadam. Bo podstawek całkiem świadomie zostawiłem na deser, ponieważ jest to bardzo ciekawa część kontrabasu, e, która w żaden sposób nie jest przyklejona ani przykręcona. Utrzymuje się tylko i wyłącznie z tego powodu, że struny są mocno, mocno napięte, a sam podstawek jest zeszlifowany tak, żeby się nie przewracał. On jest dociśnięty do pudła rezonansowego i dzięki temu to wszystko się trzyma. On też przynosi drgania i on powoduje, że kontrabas brzmi tak, a nie inaczej. Myślę, że przy waszym instrumencie też y, na pewno się przyda i spowoduje, że instrument będzie brzmieć lepiej.
A więc uruchamiamy naszą wyobraźnię, kreatywność. Poszukajcie w swoich domach materiałów odpowiednich do zbudowania instrumentów. Możecie wymyślić też swoje instrumenty, zachęcamy Was do tego. No i w zasadzie to tyle. Dziękujemy Wam bardzo za to, że uczestniczyliście w naszej misji ratunkowej. Byliście wspaniałą załogą i do zobaczenia następnym razem.
Dziękujemy, pa pa!
Pa, pa!
Cześć!